Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki. Dzisiaj zapraszam Was na ostatni w tym roku odcinek z serii Co nowego w naszej kolekcji. Tym razem rzeczy, które wpadły do kolekcji od początku października. Mieliśmy taką największą giełdę retro gamingową w Blackpool, z której materiał tutaj znajdziecie u góry link, z której pokazywaliśmy już fanty na końcu tego materiału, więc od tej pory wszystko, co wpadło aż do połowy grudnia. Jakieś 2,5 miesiąca i jest tutaj kilka rzeczy. Może nie jest tego zbyt wiele, ale myślę, że fajnie będzie się z Wami tym podzielić. Będzie trochę hardware'u, trochę software'u. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Zapraszam Was serdecznie. Dobra, więc zacznijmy może od hardware'u. Hardware'u są tu dokładnie trzy sztuki, tak, trzy sztuki, które zaliczą się do hardware'u. Pierwsza z nich to PlayStation. Mam tutaj PlayStation w boksie z manualem, ze steropianami, z woreczkami. Wygląda praktycznie jak nówka. Jedyne co, tutaj mamy Value Pack, czyli to jest jeszcze ta wersja przed DualShockiem, gdzie były dołączane normalne kontrolery. Tu w pudełku powinny być dwa takie kontrolery, a jest jeden. No, jednego kontrolera brakuje, ale to nic, mam takich kontrolerów chyba z 10, więc dołożę tu sobie do pudełka i będzie pełny value pack. Jest to prezent od mojego kolegi, który okazało się z dnia na dzień, że wyjeżdża do Londynu, znalazł tam pracę, podpisał kontrakt, no i stwierdził, że nie będzie większości rzeczy ze sobą zabierał. Zadzwonił do mnie, czy nie chce takiego PlayStation za free, więc no jak mogłem odmówić. Dzięki Paweł, dzięki serdecznie, sprawdziłeś mi tą niesamowitą tutaj radość tym prezentem. No i zobaczcie przy okazji, co tutaj jest w tyle, jak to pudełeczko się wtedy prezentowało w tyle, bo jest tu mnóstwo wspomnień. Choćby Parappa the Rapper, Crash Bandicoot 2, Kurushi, Kurushi, no akurat, no jest, bo jest. Wiem, że niektórym ta gra się podobała, ja nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem. Time Crisis, coś niesamowitego, Soul Blade, Kult, no to jest właśnie gierka, przez którą poznaliśmy się z Hondą. To jest właśnie nasza pierwsza wymianka na giełdzie. Formuła 1 97, Rapid Racer to akurat był straszny gniot, ale pamiętam, że Namco tutaj próbowało, niestety nic z tego nie wyszło, zapowiedzi były dobre, fajnie to się przedstawiało na screenach, ale sama gra była no straszna, tam sterowanie było koszmarne. Porsche Challenge, świetna gierka. Tutaj mamy Herkulesa, International Superstar Soccer Pro, G-Police, o G-Police też bardzo lubiłem, Total NBA 97, Final Fantasy 7, Shocker, Night Creatures, też piękna gra i Tomb Raider 2, również wspaniała produkcja, więc Pawle, wielkie dzięki Ci za taki prezent, no coś pięknego, coś pięknego, no. Kiedyś się odwdzięczę, no kiedyś się odwdzięczę, zaproszę Cię na jakąś flaszeczkę i wypijemy sobie flaszeczkę z tej oto okazji.
Dobra, więc jest to pierwsza rzecz, którą udało się zdobyć, została mi sprezentowana. Drugą rzeczą jest kolejny automat tutaj z serii Quarter Arcade. Tym razem jest to Galaga. Tutaj udało mi się to zakupić od Maćka z kanału Retrostrefa po bardzo okazyjnej cenie. To akurat jest drugi taki automat, który posiadam w kolekcji. Jednej tej Galagi będę się musiał pozbyć, już mam na nią kupca, więc druga taka sama, tylko w nowym stanie. Tą drugą, którą mam, akurat mam na strychu, ona jest nowa. Tutaj akurat maszyna jest używana, no ale w stanie praktycznie takim jak nowy. Poczekajcie chwilę, wyciągniemy ją sobie z pudełka, żebyście zobaczyli, jak to wygląda z bliska, ale i tak odcinek z Quarter Arcade już na kanale za niedługo, więc zobaczycie i tak te wszystkie maszyny obok siebie, jak to się fajnie prezentuje z bliska. Dajcie mi chwilę. Tak to wygląda po wyjęciu z opakowania. Zobaczcie to przywiązanie do detali. 1/4 automatu arcade na pełnej licencji. Oczywiście całość wykonana z drewna, a jakby inaczej. Myślę, że na rynku nie ma nic lepszego od serii Quarter Arcade, jeśli chodzi o te mini automaty. Jest w tej chwili sporo konkurencji na rynku, większość to Plastic Fantastic. Nie ma żadnego startu moim zdaniem do serii Quarter Arcade. Te automaty wyglądają przepięknie. Myślę, że każdy, kto zobaczy te automaty na żywo, przyzna mi rację. No ale wiadomo, no kwestia tutaj u każdego kwestia preferencji. Jak dla mnie szał. Strzał w dziesiątkę, naprawdę. Gdybym miał więcej miejsca, to już ładnie bym sobie te automaty porozkładał, no ale tutaj też właśnie w tej chwili nad tym pracuję i myślę, że za niedługo zobaczycie efekty tego na kanale. Dobra. To jest automat Galagi Quarter Arcade i ostatnia rzecz, no i tą rzeczą jest Joycard, za którego jeszcze raz muszę podziękować Leniwemu. Jak ostatnio byliśmy w Warszawie, Leniwy ogarnął mi tutaj ten sprzęcik za logistykę i za całe negocjacje. Tutaj Leniwy, dzięki wielkie, stary. I jeszcze raz no oczywiście podziękowania dla Borsuka i dla Larka za udostępnienie swojego egzemplarza. Dzięki wielkie, panowie. Ja już oczywiście zamówiłem sobie drugą sztukę, bo ostatnio mieliśmy live'a, testowaliśmy ten sprzęcik przez 5 czy 6 godzin, no i tak nam on spasił, że musimy mieć drugą sztukę, żeby wygodnie sobie ogrywać, głównie PC Engine, bo jak wiecie, arcade sticky do PC Engine to akurat dość ciężka sprawa, jest chyba jeden taki naprawdę dobry, dwa czy trzy są takiej, no, pozostawiające sporo do życzenia, nie są na tyle wygodne, żeby płacić w tej chwili za nie te bajońskie sumy, jakie sobie życzą na eBayu. W każdym bądź razie Joycard tutaj na PC Engine sprawdza się rewelacyjnie. Co jeszcze? Mamy tutaj dodatkowo komplet kartów, chyba wszystkie możliwe, które do tej pory się pojawiły. Są karty do Amigi, dwa różne do Commodora, do ZX Spectrum, do Amstrada, do MSX-a, do Master Systema. Dodatkowo Trzy, chyba trzy adaptery. Jeden do PC, drugi do PC Engine i jeden do NES-a. Więc jest tu sporo sprzętów, których nawet jeszcze w tej chwili w kolekcji nie posiadam, no ale będzie na zaśkę. Dobra, leniwy, jeszcze raz dzięki stary i bierzemy się teraz za gierki. Skierujemy sobie kamerę, żeby wszystko lepiej było widać, no i zabieramy się za gry. Dobra, może z gier zacznijmy sobie na początku od dużych boksów, bo zajmą nam one tutaj zdecydowanie najwięcej miejsca. Może na pierwszy ogień pójdzie Cannon Fodder, czyli uważam to za jeden z moich najlepszych zakupów ostatnich czasów, no może nawet i w tym roku, czyli Cannon Fodder, bardzo rzadka wersja na Acorna. Jeśli chodzi tutaj szczególnie o wydanie w pełnym boksie. Tą wersję prezentowałem Wam ostatnio na kanale, link znajdziecie tutaj u góry w tej chwili. Więc na początek Cannon Fodder. Kolejne to również Cannon Fodder, tym razem w wersji Sold Out. Takiej wersji jeszcze nie miałem, jest to wersja na PC-ta, na płycie. Dobra, czyli kolejny Cannon Fodder i kolejny Cannon Fodder, tym razem dwójka, również wersja na płycie, również wydanie Sold Out. Założyłem sobie, że uzbieram Cannon Foddery wszystkie, jakie się pojawiły, we wszystkich wersjach, jakie się pojawiły. No, zobaczymy, czy mi się to uda. Na razie myślę, że idzie mi dość nieźle. Dobra, kolejny Cannon Fodder. Tutaj Cannon Fodder również, którego przywiozłem z Wawki. To jest prezent od Piotra Trusewicza. Piotrze, jeszcze raz wielkie dzięki. Wspominałem o nim przy okazji materiału z Cannon Fodder na Acorna. No ale jak robimy sobie podsumowanie, no to musimy go też tutaj koniecznie wrzucić. Niech będzie Cannon Fodder. I ostatnim dużym boksem jest, to akurat do mnie przyszło dosłownie kilka dni temu, stan prawie jak nowy. Tu jest taki delikatny uszczerbek w którymś miejscu, o tutaj, ale tu nic nie jest przerwane. Rise of the Robot, czyli jedna z najlepszych bijatyk na Amigę. <laughs> A jak? Nie no, straszny chłam, ale pudełeczko prezentuje się wybornie. Tutaj wersja na Amigę CD32. Pełna, kompletna wersja z instrukcją. I kosztowała mnie 12, tak, dokładnie, 12 funtów. Zobaczcie, no to za 12 funtów no nie miałbym serca nie kupić. Dobra, Rise of the Robots. Widzę, że już tutaj w tej chwili mamy brak miejsca. Zróbmy sobie trochę miejsca i polecimy dalej z gierkami. No, myślę, że w tej chwili zdecydowanie lepiej. Mamy tu już miejsce na prezentację kolejnych gier. No to lecimy sobie tym razem Nintendo Wii U. Pierwsza część Bayonetty. Ostatnio pokazywałem Wam drugą część. Myślałem, że jedynkę mam. Okazuje się, że mam, ale na 360. Nie miałem jej akurat na Wii U. Mój młody ma jedynkę i dwójkę, ale jak mówiłem, no nie będę dziecku podbierał gier, więc mam już komplet jedynkę i dwójkę. I Paper Mario Color Splash. Tego, szczerze mówiąc, nie widziałem, ale większość gier z Mario prezentuje no bardzo wysoki poziom.
Więc tej gry też jestem ciekaw. Dość mocnym łukiem omijamy Wii U, jeśli chodzi o live'y, no ale będziemy musieli prędzej czy później jakiegoś fajnego live'a z Nintendo Wii U też zrobić. Dobra, więc tutaj mamy dwa tytuły na Wii U. Kolejne są składanki na Evercade'a. Tutaj zamówiłem sobie 6, plus jeszcze dodatkowo ostatnio zamówiłem 4 w preorderze z Duke'ami, które do tej pory do mnie nie doszły. Nie mam pojęcia, zawsze wszystkie konsole Evercade też mi przychodzą z opóźnieniem, z kartami też nigdy nie docierają do mnie na czas. Nie mam pojęcia, co jest grane. W każdym bądź razie, co tutaj mamy? Jest 6 składanek, które za niedługo będziemy ogrywać na live'ie, który już jest zapowiedziany z Evercade'a. Więc tak, mamy tutaj Evercade Sunset Collection 1 i 3 gry, tak? Nie, raz, dwa, trzy, cztery, 6 gier. Tutaj mamy Pico Arcade, o, kolekcja Arcade, czyli kolekcje, które mnie najbardziej cieszą i tu jest 9 tytułów. Pewnie jakichś mniej znanych. Nie kojarzę nigdy Pico na automatach, ale wiem, że oni odkupywali różne gry i licencje i wydawali je później. Dobra, Pico Interactive. Arcade, tutaj mamy dwie gry, Alva Awakening i Cathedral. Szczególnie ten Cathedral się zapowiada fajnie. Dobra. Kolejną składanką jest Sydney Hunter i tutaj mamy gier 4. Dobra, to do sprawdzenia również. Pico Collection 3. I tutaj jest 10 gier. O, w tym gierka Hondy już od razu tutaj widzę jest Zero Tolerance, czyli ten FPS z Segi Mega Drive. No, nigdy mi się ta gra nie podobała, ale Honda się dość dobrze o nich wypowiadał. I co tutaj mamy? I tutaj mamy składankę z 4 grami z Amigi. Delphine Software Collection. No i tutaj mamy Future Wars, Another World, Operation Steel i Flashback. Bardzo dobry kart. Dobra. Kilka gierek na 3DO, czyli jeszcze świeżynka. Tutaj mamy Return Fire, dodatek do Return Fire, Maps of Death. Zdecydowanie jedna z najlepszych gier na 3DO. Świetnie przy ostatnim live bawiliśmy się z nią.
No powiem ci, do szybkich ona nie należy.
Kurde! <laughs> Kurwa! Mam cię, bydlaku!
Oż
<laughs> Ale giera, nie bez kitu. Honda pedałuj. <laughs>
zabrakło mi naboi. <laughs> O ty gnoju. Nie mam nic.
<laughs> Kurwa, nie mogę, nie mogę.
Gdzie ty jesteś? <laughs> Utopiłem się. <laughs> Gdzie? Ty, czekaj, to ja wciskam. Zdążę, nie zdążę. O, to już pa. No,
Ale to były emocje, no nie mów, że nie, zajebiście, zajebiście, nie, no mistrzostwo.
To były emocje, kur...
Dawaj jeszcze raz, nie. <laughs> Zdróweczko panowie, nie, no coś pięknego.
Ona doszła do mnie dosłownie 3 dni temu razem z drugą grą, czyli Primal Rage, gra znana, myślę, że przez wielu lubiana, bardzo dobra wersja na konsolę 3DO, więc mamy tutaj Return Fire Maps of Death, Primal Rage. Tutaj mamy Starfightera, którego też udało się ograć na ostatnim live'ie. Tutaj oczywiście w podwójnym opakowaniu. Wszystkie gry z manualami. Ta gierka się dość ciekawie zapowiada. W głównej roli Tia Carrere, którą możecie znać choćby z Prawdziwych Kłamstw. To chyba jedyna gra, taka produkcja, w której ona wystąpiła, jeśli chodzi tutaj o gry komputerowe. Próbowaliśmy to ogrywać na jednym z live'ów, ale zdecydowanie nie jest to gra na live'a. To jest gra, w którą trzeba dłużej przysiąść i wsłuchiwać się w to, co oni mówią. Nie jest to szybki szpil, ale zapowiada się bardzo fajnie. Dobra. Kolejny Offworld Interceptor, gra, którą oryginalnie ogrywałem na pierwszym playu. Nawet nie wiedziałem przez dłuższy czas, że była wersja na 3DO. Okazuje się, że była wersja na 3DO, a to, co jest na PlayStation, jest konwersją z 3DO. Więc zobaczcie. Offworld Interceptor, nie wiem, czy kojarzycie. Dobra, gra od Crystal Dynamics. I ostatnią grą na 3DO jest Scramble Cobra. To też udało nam się ostatnio ograć na live'ie. I dość fajna gra, dość fajna gra. Spodobała się mi, spodobała się Hondzie. Tytuł myślę, że praktycznie w ogóle nieznany. Nie słyszałem, żeby pojawił się na jakimkolwiek innym sprzęcie. Wydawca widzimy Panasonic. Dobra, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Jedna gra na Sega Dreamcast, Virtua Tennis 2. To akurat udało mi się zdobyć wczoraj. Mamy tu manual, bo powiem szczerze, że tak na szybko tylko popatrzyłem. Dobra, manual jeszcze, czyli jest komplecik. Za to akurat dałem 8 funtów, to było strasznie tanie. A w bardzo ładnym stanie, tutaj nic nie wyłamywane. A jak wiemy, no jest problem spory, jeśli chodzi o pudełka do Dreamcasta. A łamią się one strasznie. Dobra. I ostatnie zakupy to już z Warszawy, z warszawskiej giełdy retro gamingowej. To oczywiście nie oryginały, ale wyglądały tak pięknie, że no nie mogłem przejść obok tego obojętnie. Musiałem się skusić, tym bardziej 20 zł za jedną dyskietkę. Tutaj zakupy na stoisku u Markiza. Szkoda tylko, że nadruk jest z jednej strony, a nie z dwóch, no ale i tak wygląda to bardzo fajnie, sami przyznajcie. Dobra, tutaj mamy Ikari Warriors i jedynkę, i trójkę.
Deliverance, DJ Puff, Flimbo Quest i Street Fighter. To chyba pierwszy Street Fighter, tak? Bo tutaj z dwójki mamy screeny, a jest tylko informacja, że to jest Street Fighter. No, sprawdzimy, sprawdzimy. Nie mam tych dyskietek na C64 zbyt wiele, więc każda dyskietka również na wagę złota. Dobra, przejdźmy sobie do podsumowania.
No i tak właśnie prezentują się moje ostatnie zakupy w tym roku, zdecydowanie ostatnie. No, czekam jeszcze na jedną paczkę z Japonii, ale myślę, że do końca tego roku ona do mnie nie przyjdzie, więc w tym roku koniec zakupów, koniec kombinowania. Są święta, inne priorytety. No co, no myślę, że na dzisiaj by to było na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału, no i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, hej!